I never used to take it slow. Now I, I feel the air and take the long way home. This place is all I've ever known. No longer scared of the open road. 'Cause tonight is our night to run wild and free. We could take on the world, we could be anything. Are you in, are you out, are you coming with me? Let's take on our fears from the start. 'Cause we're wild at heart. We're wild at heart. We're running wild and free. Be who we wanna be. We're wild at heart. We're wild, we're wild.
Godzina siódma piętnaście, kilometr zero. Ruszamy szlakiem Green Velo.
I'm thinking about you.
Jak to mówi Marcin, kadr a la powrót ze sikania.
Jak tam wyprawka?
<laughs> Wybornie. Na razie jadąc od Elbląga w stronę Augustowa mamy tylko tereny pod górkę. Więc jak jesteśmy trochę zgubieni, nie wiem, w którą stronę jechać, to mamy do wyboru dwa szlaki z górki czy pod górkę, to zawsze musimy jechać tym pod górkę.
Mm.
I've had enough time to be quiet. You're giving me reasons to.
Jest dziesiąta trzydzieści, za nami jedna czwarta trasy, więc zasłużyliśmy sobie na mały przystanek na morze. Woda powoli gotuje się na kawkę. Tutaj nasze szpargały, którymi uzupełniamy nasze braki energetyczne. Rowerki też odpoczywają, miały ciężką <laughs> przeprawę.
<laughs> A ogólnie jak wygląda nasza trasa? A więc zaczęliśmy w Elblągu. Z Elbląga jedziemy do Tolkmiska, tutaj przy Mierzei Wiślanej Frombork. Później odbijamy w dół. No ale tutaj niestety musimy trochę skrócić i pojedziemy tędyk na Suwałki, zobaczyć najgłębsze jezioro. I zakończamy to w Augustowie.
You changed my life anywhere when you were by my side. How gorgeous you are. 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 How gorgeous you are.
Pierwszą noc mamy już za sobą. Troszkę popadało. Było trochę zimno, parę razy się przebudzaliśmy z zimna. Ale teraz jak już się ruszamy, no to już jest całkiem spoko. Teraz idziemy upolować jakiś sklep spożywczy, bo na stanie mamy tylko jedno jabłko i trzy batoniki Oli, <laughs> którymi się podzieli. <laughs> W kryzysowym momencie oczywiście.
Two months now that we've been on the road. ten thousand miles, but we're finally home. And I don't even mind all the clothes on the floor, because in two weeks' time we'll be traveling some more. And our neighbors
No to wybiła nam stówa. Przejechaliśmy już czternaście kilometrów bez żadnego śniadania. Właśnie byliśmy w jakiejś miejscowości, gdzie był znak, że jest tam gdzieś sklep, ale niestety był zamknięty. Więc oszczekały nas tylko psy i ze spuszczonymi głowami jedziemy dalej szukać. Jedziemy już dwadzieścia dwa kilometry bez śniadania. Ale rokowania są dobre, bo za sześć kilometrów będziemy w Pieniężnie i tam w końcu będziemy mogli coś upolować. Bo na tych terenach nieprzyjaznych dla konsumentów niestety głodujemy.
I wouldn't trade it for anything, no. I wouldn't trade it for anything, no.
Oh, I wouldn't trade it.
Wydaje się, że jesteśmy uratowani. Pieniężnie dorwaliśmy piekarnię, jakiś sklep spożywczy i teraz po pierwszym ataku na te słodkości i dobroci wreszcie możemy na spokojnie <laughs> zrobić sobie herbatę.
Ważne, że jest.
dwadzieścia dziewięć kilometrów i dopiero teraz zabieramy się za jedzonko. Więc sobie wyobraźcie, jacy jesteśmy głodni. Zaczyna coraz bardziej pokrapywać.
I'm on the search for something more beautiful. I know the road takes its toll, but all I can say, I wouldn't trade it for anything.
Wczoraj dojechaliśmy do hotelu przy restauracji Stodoła. Pogoda zrobiła się wczoraj dosyć depresyjna, jak jechaliśmy przez te wioski. Trochę zmokliśmy, ale bardziej dały się we znaki nogi. Za chwilę ruszamy w dalszą drogę. Godzina dziewiąta trzydzieści cztery, sto osiemdziesiąty piąty kilometr. Zaczynamy wyjazd z Bartoszyc.
Can't remember where we are. Feels like we've been running forever, carrying our heavy hearts. And I can tell yours is heavier than ever. We might have strayed a bit too far, following the moonlit stars. We don't know where to go, it doesn't mean we're lost. And follow me, you'll see it's not that far away. Come with me, let's run away. We can get lost, we can change our names. And follow the sun and embrace the rain. Too many years we've been living in vain. Let's forget we ever lived.
Alleluja! O siedemnastej trzydzieści osiem przestało padać. Oj. Właśnie zarezerwowaliśmy sobie dwie nocki w domku. Dlatego mamy super, hiper motywację. I robimy sobie jutro dzień regeneracji. Będziemy leżeć brzuchem do góry i rozmyślać o tych wszystkich wspaniałych kilometrach, które pokonaliśmy.
A new melody for you and I. We got the remedy to win this fight, but it's only gonna work when you're by my side. So come with me, let's run away. Come with me, let's run away.
We can get lost, we can change our name. You know we could change our name. Follow the sun, embrace the rain. I think that we'll be right. Too many years we've been living in vain. Let's forget we ever lived that way.
Rzeczy już spakowane, domek wysprzątany. Za chwilę ruszamy w ostatni dzień trasy. Mamy do pokonania osiemdziesiąt cztery kilometry. Na dworze troszkę szaro, ale najważniejsze, że nie pada. Chociaż podobno ma być jakaś burza z piorunami po drodze. Rowerki wyczyszczone.
I never used to take it slow. Now I, I feel the air and take the long way home. This place is all I've ever known. No longer scared of the open road. 'Cause tonight is our night to run wild and free. We could take on the world, we could be anything. Are you in, are you out, are you coming with me? Let's take on our fears from the start. 'Cause we're wild at heart. We're wild. You can find what you're missing, yeah, just start living. Let's make a new beginning and never stop wishing. You can find what you're missing, yeah, just start living. Let's make a new beginning and never stop wishing. 'Cause tonight is our night to run wild and free. We could take on the world, we could be anything.